Choć niby tydzień temu mecz z Koziołkami nie był kupiony, no to jednak Motor nie wyszedł cało z tego powyżej trzydziestu czterech punktów, a dzisiaj, Patryku, chociaż podobno Sparta kupiła sobie sędziego, to nie wyszła z trzydziestu jeden. Powiedz mi, gdzie tu logika?
O matko, jak ja nie lubię tych zgranych frazesów, ale to niestety, no tutaj zaczyna się właśnie ten żużel, gdzie się kończy logika, Darku, i, i tutaj kolejny przykład na to, na to tak, jak łatwo sobie można wycierać y, mordę frazesami, które nie mają w ogóle sensu w tym momencie przecież, nie?
<laughs> Tfu! A, i to... Oczywiście dworuję, kochani, z trzydziestu jeden ktoś, kto nie oglądał, a słucha meczu, no to oczywiście Wrocław nie wyszedł, bo po dziewięciu biegach ze względu na ulewę, na bardzo złą w ogóle pogodę, jeśli chodzi o całe to spotkanie i jego e, anturaż, e, no to e, dlatego właśnie taki niski wynik.
No właśnie.
Wiadomo, że Grudziądz przegrywa, e, a odnosiłem się oczywiście do słów chyba pana Cichorackiego, ile dobrze pamiętam, z G K M u, ale o tym jeszcze za chwilkę będzie. Witajcie serdecznie na kanale, kochani, cześć i czołem. Patryku, jakbyś zachęcił ludzi do tego, żeby nam jednak zostawili na tym kanale lajka, może pod tym wideo, jeżeli za bardzo oczywiście nie denerwujemy i nie, nie każemy nie spać po nocach. Dlaczego mieliby nas subskrybować na przykład na YouTubie czy na Twitterze? Po co w ogóle?
Oj, kusisz. Kusisz, ja myślę, że um, <laughs> ja myślę, że po prostu to, w jaki sposób odklejony jest nasz program od całej reszty tego żużla i tak sobie wisi na tej jednej trytytce, to jest po prostu taka awangarda tego żużla, że warto przynajmniej jak w tej zoo, w tym zoo, w tej najbrzydszej klatce, gdzie ten ptaszek siedzi.
Masz być skromny, pamiętaj. No i poszło. Oprócz tego, kochani, oczywiście możecie wesprzeć to nasze bagienko na patronite kropka pl ukośnik park maszyn. Tam oczywiście zawsze będzie nam miło dostać te nawet pięć ziko czy więcej wejść możecie do zarządu. No i oczywiście akcja Żużlowa Rodzina się razem trzyma. To wsparcie Andrzeja Szymańskiego w linku, linki i rozmaite dodatkowe informacje w opisie tego odcinka. No dobrze, Patryku, przejdźmy do tego dziwnego, można powiedzieć, widowiska, ze względu na to, że raz, że pogoda, ale dwa, taka, powiem ci, aura się zrobiła właśnie, im, im gorzej było z pogodą, tym gorzej jeszcze było, jeśli chodzi o nerwy związane właśnie z, że, no, z, z decyzjami sędziego.
No, dajesz. Znaczy ja, ja tego nie czułem zupełnie, tym bardziej, że ta pogoda to się naprawdę zepsuła totalnie.
Ja mówię od strony parkingu.
Dobrze, dobrze, ale mówisz też o pogodzie, a to się dosłownie lunęło chyba po szóstym biegu, nic się nie działo, nic kompletnie nie było, oprócz lekkiego wiaterka wcześniej, więc to nie jest tak, że ona się pogarszała, ono po prostu jak już walło, to walło tak, że nie było co zbierać i o to chodziło w tym, w tej całej ulewie, to zresztą pokazywano w telewizji, jaki ten Armagedon nadchodzi na ten, na ten stadion wrocławski, jak ta chmura tam wisiała niesamowicie, dosłownie jak w Armagedonie, jak ten wielki krążownik obcych się zbliżał, to, to tak tam chmura wyglądała.
Mm. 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 Nie.
A, a jeśli chodzi o te powtórki, bo wiadomo, bo o tym mówimy, o tych dwóch biegach, jeden zresztą po drugim, gdzie powtarzano w czterech, to yy, ja myślę, że bardziej było później widać te, te, te wszystkie kontrowersje i te, te, te takie właśnie napięcia pomeczowe a, tych, którzy, no jakby nie było, troszeczkę, no trzeba chyba przyznać, że się roz, rozjeżdżają, czyli ten G K M pokazuje, dzisiaj też pokazywał pazury, ostatnio to w ogóle zeżarł tego bez popitki tego, tego kozła, a tutaj się postawił i no wiadomo, jest trochę taki lekki niedosyt na decyzję sędziego, ale ja tylko teraz dokończę.
Mm. Mm. To słuchaj, powiedz... Mhm.
Jak jedziesz mecz fajny, gdzie jest dużo ściganek, się dużo dzieje i powtarzają biegi w czterech, to aż się fajnie robi, a nie smutno czy nerwowo.
No to prawda, to z drugiej strony się zgodzę. To był bardzo dziwny mecz, jeden z tych, które w relacjach tekstowych, można powiedzieć, no mocno by zdziwiły niejednego, czy pewnie nie no, zdziwiły kilku przynajmniej osobników, z tego względu, że do szóstego biegu włącznie Grudziądz trzymał się na cztery punkty do blisko Wrocławia. Wiadomo, że pogoda robiła swoje, chociaż ten tor chyba, nie wiem, czy no status pewnie, nie wiem, czy meczu zagrożonego był, ja nie słyszałem, nie wyczytałem.
Tak, tak, był. Było, było, była plandeka, była masakra.
A no tak. Widzisz, mi, mi w tym, w tym tygodniu czugunowowym, który dzisiaj oczywiście jechał w tym spotkaniu, jakoś to umknęło. W każdym bądź razie wiadomo, że Wrocek nie ma, um, nie ma atutu własnego toru. Grudziądz, Grudziądz się trzyma, ale oprócz tego biegu pierwszego, Patryku, i, i biegu czwartego, gdzie to najpierw wygrał, no obaj panowie na P, Pedersen, a potem e, może niekoniecznie jego kopia, chociaż <laughs> bywało już ostro, Kacper Pludra, to tak naprawdę Wrocław dominuje to i dopiero w tym e, ósmym biegu odskakuje, no dla nich, e, przepraszam, w siódmym w końcu na e, większą ilość, osiem punktów.
No nie ma. No właśnie, mówisz, dominuje. No gdzieś tam trzyma się i widać tą przewagę, że jest to jakieś w miarę kontrolowane prowadzenie, ale no punktowo, tak jak mówisz, to nie wygląda tak, że jakaś jest wielka wyrwa między tymi zespołami, gdyby nie właśnie to, jak znakomicie, bo to były takie dwa dzwony, to jest bardzo ważny ten siódmy bieg, bo to nie było, że Fierk był słaby, ale on tak, najpierw został pięknie wywieziony przez Taja w pierwszym łuku, więc już tutaj dwa brytole poleciały do przodu, a potem jak się chciał pchać pod Biuleja, to ten mu tak pięknie zamknął te drzwi, zatrzasnął, dosłownie jakby zatrzasnął drzwi obrotowe, że po takich dwóch dzwonach to już ciężko było mu się tam ogarnąć i, i było po biegu, a niestety no przez to, że to e, tak jak mówisz, skończyło się po dziewięciu biegach, to było już po meczu zaraz, bo potem dwa remisy i koniec, a jak to się potem będzie działo, nie wiadomo, bo naprawdę e, ciężko tu pokazywać, no ten freak punktowo wygląda słabo, ale to mogłoby się zupełnie inaczej skończyć, jakby to doszło do tych piętnastu pełnych biegów.
Mhm. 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 <laughs> Mhm. Mhm. No właśnie, czyli mamy pięć do jednego w biegu siódmym dla Wrocławia, a potem mamy bieg ósmy i wielu tutaj osób zastanawiało, w tym mnie się, dlaczego nie poszła taktyczna za Jakobsena. To chyba było pole B wtedy w biegu ósmym, tylko właśnie Fredrik pojechał razem z Wadimem Tarasienko. Okej, na Janowskiego, no ale ten Janowski coś mnie tknęło, Patryku, żeby tym razem Waculika wstawić do Eligę Menadżera zamiast Macieja. Maciek nie miał od początku meczu, chociaż to nie była jakaś tragiczna prędkość w jego maszynie. No zwłaszcza w tym biegu ósmym pokazał się właśnie, w, o którym mówię, więc może to był...
Fatalne to były starty, Darku.
Tak, tak, tak. Natomiast tutaj na trasie już pięknie w ósmym biegu zrobił przeciwników, mijając Tarasienkę, który popełnił kolejny błąd, za szeroko się wynosząc w drugim łuku. Natomiast e, wydaje mi się, że Fredrik jakby to był pierwszy taki pierwiosnek nadziei w tym meczu jego po bardzo słabym początku, jednak kiedy mogła taktyczna za niego pójść, żeby się Grudziądz zbliżył, no robi, no okej, na paniczu ten i te jedyne punkty z bonusem, tak, ale mimo wszystko chyba y, przez jakiś czas ta jego akcja, jazda nie wyglądała już tak tragicznie. Czy jednak uważasz, że to był błąd, że tam Pedersen nie poszedł?
E, to, oczywiście, że tak, bo, bo właśnie Janowski nie pokazywał nic, tym bardziej, że znakomity był ze startu a ten Niki dzisiaj, więc jak najbardziej postawiłbym tutaj na, na tego doświadczonego Duńczyka, bo Janowski no, nie pokazywał nic na starcie i mógł, nawet jakby był szybszy od tego Pedersena, to mógł na, straci, na starcie, tak jak nawet w tym biegu, stracić tak naprawdę wszystko, przecież Panicz był w pewnym momencie na pierwszym miejscu, więc naprawdę ten Janowski tam zakopany w każdym ze swoich biegów musiał odrabiać te, te miejsca.
Mhm. Mhm. No tak, tak.
I jak najbardziej, ja to totalnie nie rozumiem, tym bardziej, że to już, to przynajmniej przewidywano z, z tych stołków komentatorskich, że pewnie będzie się powoli zbliżało do końca, zresztą nie było równania toru, żeby tylko ten ósmy odjechać, więc można było się spodziewać, że zaraz może się właśnie odwinąć, czy raczej zwinąć ten mecz i trzeba byłoby działać szybko, żeby to mógł odrabiać, a Jakobsen był po dwóch zerach, totalne yy, no zero dosłowne, <laughs> Wie, więc Więc yy, no nie, nie, totalnie nie rozumiem, dlaczego dano mu jeszcze szansę, bo tak jak mówię, wszystkie znaki dosłownie na niebie i ziemi mówiły, że zaraz się mecz skończy i nie będzie czasu na odrabianie.
Mhm. Mhm. No, uważaj. Właśnie o to mi chodzi, bo ja na meczu nie byłem, ale na, oczywiście, że się wypowiadam. E, Mecz w, już warunki biegu dziewiątego było moc, były mocno kontrowersyjne, bo mecz był już teoretycznie, no, mógłby być zaliczony, więc po co jeszcze na siłę spróbowaliśmy gdzieś jechać w tych kałużach?
O tak. Hmm.
Oczywiście nikomu się nic nie stało, na szczęście tor był w o wiele lepszej kondycji właśnie dzięki tej plandece, że przy takim nawet deszczu nawet zaślizgi się nie zdołał e, zrobić jeszcze. No ale właśnie, a gdyby to był ostatni mecz, czy w ogóle nagle strasznie tak lunęło w biegu dziewiątym, że Grudziądzanie myśleli, że to spokojnie będzie dziewięć przynajmniej biegów i Mamy okazję zremisować mecz i zdobyć bardzo ważne punkty. Teoretycznie, moim zdaniem to jest... Ja wiem, że łatwiej się mówi oczywiście z kanapy, więc ja się w ogóle nie znam, ale się wypowiadam. Co, no, nie wiadomo, jakby to poszła przyszłość, czy w Rick and, jak w Rick and Morty, e, tutaj totalnie by się odwinęło w innym uniwersum inaczej, ale mógłby być, to mógłby być ten punkt, Patryku, którego byśmy się nie spodziewali po Grudziądzu przed tym meczem, chociaż z motorem, no ale to jest okej, motor u siebie i tak dalej, ma swoje problemy, a tak tutaj nie wiem, czy nie uciekło coś ważnego.
No właśnie, szkoda, bo to naprawdę można było połapać. Ja wiem, zaraz będziemy o tych kontrowersjach, bo to ważne pewnie tutaj znowu nabijemy jakieś statki parku maszyn, bo, bo zaraz już będą kontrowersje, kontrowersje, już zostańcie z nami.
Mm.
Darku, to, to dawaj na ten, na, na relację, żeby tutaj będą kontrowersje.
Właśnie nie, powiem ci szczerze, że tego hejtu jest ostatnio tak mało, że chyba coś nie tak robimy, bo staramy się czasami coś tam, wiesz, komuś tam <laughs> puścić oko, ale okazuje się, że nikomu nie chce się go podbić.
Tak, dajcie jakiegoś disa, bo na, nas trochę tutaj... Właśnie, dajcie nam jakiegoś disa w końcu, bo się rozleniwimy i faktycznie uznamy, że coś o tym, o tym żużlu wiemy. A przechodząc do, do punktacji, Darku, bo, bo już widzę, że tabelka się pojawiła, no to to też warto jeszcze a propos tej, tego biegu dziewiątego, ja myślę, że jeszcze chcę tylko powiedzieć taką prywatę lekką, że po prostu ja się mówiłem, że Janowski mało punktów mi porobił, to trzeba było Biuleja rzucić trzeci raz, bo on musi mi do Eli, Liga Manager trójeczkę y, trzepnąć i tak się stało i tak się dziękuję panu y, sędziemu, który ponoć był przeciwnikiem G K M Grudziądz tutaj, y, ósmym zawodnikiem, dziewiątym nawet, ale y, Taj był fatalny przecież.
<laughs> Mm. Komu te licencje, słuchaj, dajemy ostatnio w tej lidze?
<laughs> No właśnie chyba ta, Taj nie potrafi jeździć, jak deszcz spadnie. No, jak to się w ogóle stało, że w tym systemie szkoleniowym brytyjskim takiemu zawodnikowi wręczono pewnie gdzieś tam po, pod, pod stołem y, licencję?
Taj... Dan... Dan Bewley, słuchaj, Taja nie bie... na plażę nie bierze. Yy, i to dlatego.
Panie Gajewski.
Tak jest. No, słuchaj, przejdźmy w takim razie, bo okej, punkty punktami, zaraz się tam rozmarzymy, ale z, z, na, nawróćmy do tych kontrowersji, bo one są związane właśnie z tym sprzedanym przez sędziego meczem podobno.
No jedź. A.
To znaczy w biegu piątym, w biegu szóstym mamy do czynienia z powtórką w czterech, bo zajścia w obu przypadkach mają miejsce na pierwszym łuku, więc pytanie do ciebie, Patryku, przejdźmy do biegu piątego. Tam oczywiście dochodzi do zdarzenia, po którym upada na tor Peter Pawlicki. Niektórzy już dworowali sobie na Twitterze, że ciekawe, czy znowu niesłusznie Peter zostanie wykluczony w tym biegu. No nie został, ale pytanie do mnie, do ciebie jest takie, wystawiam cię na patelnię, czy to było niesłuszne niewykluczenie?
Proszę bardzo. To znaczy, jeżeli miałbym tutaj y, gdzieś tam faktycznie doszukiwać się, znaczy próbowałem doszukiwać się w trakcie meczu, bo nie teraz, winnego.
Nie, nie, znaczy czy on powinien był być wykluczony? Nie wiem, czy dobrze mnie zrozumiałeś, przepraszam.
No, Jakby tak czy inaczej doszedłbym do, do brzegu, dopłynął, że e, ja, no tym bardziej, że były dwie takie sytuacje i, i dwie skończyły się tym, że jedziemy we czterech, więc fajnie, ale sobie tu nawet w notateczkach napisałem, że dla mnie jak nic i to i dokładnie rozumiem tłumaczenie, nie wiem, czy to był prezes, czy kto na Sportowych Faktach G K M Grudziądz a propos tego dlaczego, że faktycznie bardzo y, mocno zmieniał tą trajektorię y, swojego lotu, w cudzysłowie Peter, i nadział się po prostu na, na tego Tarasenkę i, i, i to, to totalnie nienaturalnie jadąc.
Mm. O Jezu. Mm.
E, I to jest tylko i wyłącznie jego wina, ale fajnie, że we czterech, no bo mówię, zawsze w czterech to fajnie, ale tym bardziej, że się nie spodziewałem jeszcze wtedy, że będzie tak na żyletki z tym G K M, w sensie, że on tak się fajnie pokaże.
Mm. No.
Więc myślałem, że a, spokojny mecz i właśnie <laughs> znowu te tłumaczenie tego, nie wiem, prezesa tak G K M-u, że pewnie daje słabego sędziego, bo miał być łatwy mecz do odjechania, a tutaj się okazało, że jednak ten G K M to nie tylko z, z motorem przypadek u siebie, tylko tutaj też się pokazywał.
No, no. Nie. Aha.
I jak najbardziej Petera, a już, żeby już teraz ty się wypowiedział o dwóch, to dokończę tylko, że w drugim jednak puściłbym to w czterech, bo Niki się wypuszczał mocno, bardzo i nie zostawiał miejsca Kowalskiemu. I to tak naprawdę intensywnie się wypuszczał i intencjonalnie.
Tak. <laughs> Jeśli chodzi o tego człowieka z Grudziądza, to chyba był członek zarządu. Tak mi się przynajmniej wydaje dobrze. Natomiast w czwór... wiesz co, je... okolicznością łagodzącą jakbym musiał, a to właśnie nie zastanawiam się im dłużej o tym myślę, czy to nie jest szukanie czegoś na siłę. Um, więc dajcie znać, kochani, oczywiście wszystko na klatę przyjmiemy, ale jeżeli już miałbym łagodzącą, y, oprócz tego, że to był pierwszy łuk, znaleźć tutaj okoliczność, to byłaby to taka, że jakby Tarasienko trochę tam lekko go odprostowuje, co jeden z komentatorów też zauważa w trakcie tej transmisji, w, jeśli chodzi o powtórki na slow motion, że on jakby, no nie wiem, czy na, klasycznie na dwa się składa, ale jest jedno takie ujęcie, gdzie tam coś tam mi pachnie, nie?
Tak jest.
Wiesz, jak czasami mamy taki instynkt, że coś jest, nie wiem, czy mam rację, ale coś mi tutaj nie pasuje, to to jest to w jego jeździe, ale moim zdaniem to jest o wiele, jakbym już miał w jednej, jakby, jakbyś mi wyłamywał ręce, a nie, nie jeden raz tak było, e, ale koniec z akademikami. E, jakbyś mi tutaj wyłamywał ręce, którą sytuację musiałbym, z której musiałbym kogoś wykluczyć, czyli nie ma, nie ma tak, że w obu powtórki w czterech, no to już właśnie bardziej w tym biegu piątym, bo w szóstym to jest wyjście z pierwszego łuku, gdzie zupełnie to się inaczej rozgrywa i zawodnicy też mają...
Mhm.
Nam się wydaje, że generalnie dla zawodnika pierwszy łuk pierwszego okrążenia, a pierwszy łuk trzeciego, czy czwartego, czy drugiego nawet to jest to samo. To nie jest to samo. Zupełnie tutaj inne prawa rządzą i, i często jest tak, że jak prze, gdyby Bartek Kowalski wyprzedzał Nikiego Pedersena, a Niki byłby z przodu, czy byliby równo, no to musiałby brać pod uwagę coś takiego, że Niki po prostu będzie chciał jakąś szerszą trajektorią jechać, tak? I wtedy trzeba by było ścinać do małej i go po lewej brać.
Mhm.
Natomiast tutaj Ewidentnie Nicki Pedersen poszerza w środku łuku, jeszcze bardziej do, to nie jest trajektoria od początku, od wejścia w pierwszy łuk, moim zdaniem. Na moje bryle wygląda tak, że to jest taki, to się nazywa e, e, łuk koszowy, czyli łuk o dwóch promieniach tak naprawdę e, e, fachowo. Kiedyś chodziłem z dziewczyną z Polibudy, to wiem.
Mhm.
No w każdym bądź razie tutaj bym jednak powtórzył w, w czwórkę i Bartka nie wykluczał. Dobrze, Patryku, kończąc temat e, tego meczu, to słówko dam ci o Wrocławiu i przejdźmy, o, jeśli chodzi o laurkę, laurkę grudziądzką.
E, tak, no na pewno tutaj się wybija na, na, na pierwsze skrzypce e, dwójka zawodników, czyli Bartłomiej Kowalski i Dan Bewley, bo Bewley tylko przegrał pierwszy swój start, potem był nie, dwa razy niepokonany. Bartek Kowalski to w ogóle znakomity ten, ten mecz i niesamowite ta, ta walka przede wszystkim i to wyprzedzenie tego Nikiego Pedersena w drugim łuku w powtórce tego biegu, o którym przed chwilą mówiliśmy, bo no to nie było oczywiste, że tutaj jeżeli tak mu wjechał, tak go poszerzył, to mógł się lekko wystraszyć ten przecież młody dalej chłopak, a on jednak zrobił to samo, jeszcze mocniej.
Mhm. Mhm.
<laughs> Pięknie objechał tego, tego Nikiego w drugim, w drugim łuku i potem już pognał po te trzy punkty, więc to znakomicie się oglądało tego Bartka, coraz to lepiej wygląda, chyba coraz lepiej, nawet lepiej niż ten Cierniak moim zdaniem, chociaż Cierniak też się rozpędza, moim, moim skromnym jeszcze bardziej zdaniem.
Mhm.
No niestety Pawlicki po pierwszym bieganym biegu, potem ta jedynka, ale to myślę, że tutaj też za dużo nie zwalał, bo też miał ciężkich przeciwników. Maciej Janowski, tak jak mówiliśmy, fatalne starty, potem musiał nadganiać, ale to wszystko jednak, wszyscy ci zawodnicy zwalali na to, że kolejny mecz, kolejny raz tor nie mają pod siebie i czekają, że, bo dopiero za miesiąc kolejny mecz na, na stadionie we Wrocławiu, więc że już będzie inna pogoda, że w końcu będzie można bez plandeki, że w końcu można będzie przygotować pod siebie, więc to i tak jest, <laughs> Darku, niesamowite, że oni w początku sezonu jadą na torze, który nie jest dla nich i wszystko do tej pory wygrali.
Mhm. Chociaż zdarzały się mecze jak z Częstochową, że tylko dwoma punktami, Gorzów też tutaj jechał dobrze, ale masz rację, dokładnie tak, to jest, to są, to nie są zespoły, które nie umieją jeździć w Częstochowie, w, przepraszam, tfu, we Wrocławiu, jest zupełnie odwrotnie.
Mhm.
Mamy zatem ten Grudziądz na naszej tapecie i tutaj przede wszystkim e, uwiel...
No i przede wszystkim, czekaj, czekaj Darku, gratulacje dla pana Mateusza Panicza za pierwszy punkt w Ekstralidze oczywiście.
Jezu. Tak, oczywiście, że tak. I to przez pięć okrążeń tego meczu się oglądało, powiem wam szczerze. I ten juniorski, i przecież potem prawie, że na pierwsze miejsce wyszedł przed Bewleya i Tarasienkę w czwartym, no ale szybko się skończyło, już w ogóle nie był, był niewidoczny.
Tak.
Wiadomo, że wystąpił, bo Kacper Andrzejewski ma kontuzję i dlatego Mateusz się wyleczył i będzie tu rywalizacja od doparowego Kowalskiego. W końcu mają dwóch równorzędnych juniorów, chociaż nie z miejsca pierwszego i drugiego. W każdym bądź razie, jeśli chodzi o G K M Grudziądz, to Pedersen oczywiście bardzo dobry mecz, świetny mecz Kaspra Pludry i dla mnie to jest, jeśli chodzi o stronę grudziądzką, man of the match, bo to, co zrobił, no już pal licho bieg juniorski, w którym przegrywa z Kowalskim, ale to jak wyciągnął w biegu czwartym właśnie tę dzidę i pokonał Bewleya, który jest, no nie że bezbłędny, ale prawie że bezbłędny. To jest jedyna jego porażka w tym meczu właśnie z Pludrą. Nie wiadomo, jakby się to dalej e, skończyło, ale ktoś, e, ludzie, którzy mówią, że być może właśnie toczą się rozmowy, czy w ogóle Kacper Pludra zgłasza ak- akces do pozycji U dwadzieścia cztery w przyszłym roku w Grudziądzu, to to jest solidny kolejny argument. Ostatnio miał trochę słabo medialnie i <laughs> teraz może w końcu znowu będziemy mówili o jego wyczynach stricte sportowych. A Wadim Tarasienko, Patryku, szkoda, bo trochę błędów popełnia jeszcze i chyba to właśnie jest to, że on zdobywa ważne punkty dla tego zespołu. Myślę, że on jest jako, no, z trójki Jakobsen, Czugunow, Tarasienko, to ja bym, gdybym był kibicem Grudziądza, Grudziądza czy działaczem, to zastanawiałbym się, jakbym miał jednego zachować, właśnie Tarasienkę. No ale nieznajomość torów, nieobycie na nich sprawia, że to nie jest jeszcze ten zawodnik, na którego można liczyć. No w tym meczu aż siedem punktów na dystansie tracą Grudziądzanie i kilka z nich traci właśnie Wadim.
Tak, a Gleb dzisiaj też pokonuje Janowskiego, więc to też jest ważne, że, że jak wydawałoby się, że jednak ten Maciek był szybszy od Gleba, to jednak w jakiś tam dziwny sposób nie potrafił wyprzedzić byłego kolegi z zespołu, który no bardzo poprawnie dzisiaj wyglądał.
Mhm.
To nie było to samo, co w meczu z Lublinem u siebie, ale naprawdę, naprawdę nie wiem, czy to jest to, że tutaj jeździł, bo tak jak mówimy, nawet wrocławianie nie czuli się jak u siebie, więc Gleb nie mógł czuć się jak u siebie, skoro to znowu nie ten tor, więc myślę, że to raczej ta wzrastająca forma i to całkiem nieźle wyglądało, chociaż no punktowo, tak jak mówisz, no najlepiej na pewno Tarasenko i, i też fajnie po, po no, po, postraszył tych, tych miejscowych.
Mhm. Nie.
Pludra, no fenomenalnie, przecież to jest ogromna przewaga nad tym Bewleyem w tym biegu czwartym. Tam z kolei Bewley właśnie wyrzucony na zewnętrzną i tak się też pogubił chłopak z, wpadając gdzieś tam pod bandę w tym pierwszym łuku, że i tak cud, że w ogóle na to drugie miejsce tam w końcu przeszedł, ale Pludry już nie dogonił.
Mhm.
Um, a jeśli chodzi o ten Grudziądz dalej, to właśnie Niki, bardzo y, solidny mecz i świetny przede wszystkim pierwszy bieg. Y, Jakobsen, no właśnie, szkoda, że ten trzeci bieg...
I poklepał Kowalskiego za bycie wyprzedzonym.
Tak, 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 właśnie.
O. A nie paluszkiem.
Nawet, nie, nie wiem, czy słyszałeś, nawet nie wiem, czy słyszałeś, nie wiem, czy to pan y, Dreczka, ale, ale to nawet był komentarz y, pana Wodzireja na stadionie, zaraz w trakcie poklepywania, że, że Niki tam podziękował, więc to nawet tam już było uwiecznione słownie no, przez, przez mikrofon.
Mm. W annałach. Mm.
No i Freak punktowo nie wygląda, ale mówię, no to były bardzo takie stykowe biegi i wcale się...
Frikowy taki mecz, nie?
<laughs> Dokładnie. Więc ciężko tutaj go oceniać bardzo negatywnie. Myślę, że to nie świadczy o tym, że jakoś mu ta forma spadła.
Mm.
I co? No ten wynik może nie na styku, ale naprawdę powalczyli i kto wie, czy, czy na przykład takim wynikiem by się nie skończyło, w sensie, nie wiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden i naprawdę ten Grudziądz by wyglądał solidnie punktowo, tam pewnie by ze dwóch zakręciło się koło dyszki.
Tak to bywa, kochani, że te mecze, które są najkrótsze, wychodzą no, na, najdłużej, ale y, czasami jest o czym mówić i ten piątek, piąteczek, piątunio e, kolejnych wrażeń nam dostarcza.
No niestety.
Dajcie nam znać, kochani, w komentarzu pod odcinkiem, co s-, ja, za ile sprzedali ten mecz, bo ja chcę, chcę wiedzieć tylko kwotę, tylko tyle mnie interesuje już. Kto w, w skarpecie zaniósł, e, nieważne. No i oprócz tego lajki i subskrypcje na YouTubie. Za to będziemy bardzo, ale to bardzo wdzięczni.
Ja słyszałem, Darku, działka ogrodowa z możliwością przerobienia na budowlaną.
No.
To, to, to była cena. Ej.
<laughs> Minitor, tak znaczy się.
<laughs> Tak. Ja oczywiście zapraszam na patronite kropka p l, na Park Maszyn do wsparcia naszego kanału, jeśli komuś bardzo, bardzo ciążą te pieniążki w kieszeni i uśmiecha się, jak słyszy te głupoty, które padają z naszych ust. To bardzo nam będzie sympatycznie i miło, jak jeszcze tam coś do, dorzuci do tego garnuszka. I oczywiście e, akcja...
O Jezu.
E, nie? Świnka, dobra, nie garnuszek.
Może być.
E, nie czarnuszek, nie wiem, co myślałeś, że ja powiedziałem.
Żużlowa rodzina się <laughs> razem trzyma.
Chciałem to powiedzieć. To oczywiście akcja wsparcia Andrzeja Szymańskiego, tam też zapraszamy, bo to dalej trwa i linki w opisie a propos naszych współpatronów tej akcji i samego Andrzeja, wszystko tam jest, jak zwykle.
Tak jest. Dziękujemy serdecznie, kochani, za uwagę. Oczywiście zapraszamy na kolejne odcinki, inne, które wyjdą, wyszły w ten tydzień, bo nagrywamy to w sobotę wszystko, więc jeszcze nie wiemy, co przyszłość przyniesie, ale mamy nadzieję, że na pewno coś ciekawego.
Trzymajcie się, miłych wrażeń, pa pa.